Cześć, jestem Polish Coder, witam Was w kolejnym poradniku na tym kanale z serii Discord kropka J S, czyli jak zrobić bota do Discorda w języku JavaScript. Dzisiaj zajmiemy się przyciskami, y, które doszły w wersji Discorda J S trzynaście. Także co dokładnie dzisiaj zrobimy? Dzisiaj zajmiemy się czymś takim, aby nasza wiadomość miała przyciski. I do czego miałyby służyć takie przyciski? No jest tutaj wiele zastosowań, pokażę jedno Wam zastosowanie, może w przyszłości więcej, ale jedno zastosowanie, e, pokażę Wam w następnym odcinku. Będzie to jakby reaction roll, chociaż to już nie będzie reaction roll, no bo to nie będzie oparte na reakcjach, że musimy zareagować, tylko na przyciskach i myślę, że to jest o wiele, wiele lepsze. Także to będzie w następnym odcinku, a dzisiaj pokażę Wam same podstawy, e, przycisków, także nie przedłużajmy, zacznijmy. Przejdźmy już do naszych, em, przycisków. Także na początku stwórzmy sobie jakąś komendę w naszym command handlerze, abyśmy mogli użyć od razu tych przycisków. Ja tego nie będę pokazywał, także przejdźmy już do robienia przycisków. Ok, także jesteśmy już w pliku naszej komendy. Oczywiście to tak u mnie wygląda. E, u innych może to z-, z-, in-, wyglądać inaczej, ponieważ ktoś może mieć innego command handlera. Ktoś może w ogóle go nie mieć i wszystko robić w evencie message create. Także no po prostu tutaj robimy to, co ma się wykonywać. Także no nie polecam od tego zaczynać od buttonów, tylko już, y, ogarnąć sobie jakiś command handler czy coś i dopiero wtedy to robić. Także, y, no tutaj mamy już naszą komendę i w środku będziemy wysyłać już wiadomość z buttonem. Na początku zróbmy sobie zwykłą po prostu wiadomość. Yy, po prostu napiszmy tutaj, nie będzie to, y, embed, może, no może to być embed, ale nie będziemy się już w to bawić teraz. Także wpiszmy tutaj message kropka channel kropka send. No i tutaj dajemy, e, po prostu treść naszego, naszej wiadomości, czyli jakaś tam testowa wiadomość. Ok, tutaj będą właśnie w ty-, pod tą wiadomość podepniemy sobie przyciski. Na razie włączmy nasz, przy-, nasz, naszego bota i teraz, e, wpiszmy wykrzyknik buttons i jak widzicie, mamy testowa wiadomość. Teraz tutaj będziemy podpinać sobie nasze przyciski. A więc po pierwsze, jak, jak stworzyć jakiś przycisk w ogóle? Po pierwsze musimy mieć, e, zmienną, e, action row, message action row dokładnie, e, z Discorda, także pamiętajcie, że musimy mieć tutaj const discord równa się require discord kropka J S, bo będziemy go używać. No i, e, tutaj E, zróbmy sobie const, e, czyli tworzymy zmienną stałą, e, nazwijmy ją buttons, równa się i dajemy tutaj e, new e, discord kropka message action row, tu, tutaj mamy właśnie e, i robimy nawiasy, kropka add component, add components dokładnie, i tutaj w środku będziemy dodawać nasze przyciski, bo message action row to jakby jest taki, to jest jakby taki kontener, <laughs> można tak nazwać, w sensie to jest coś takiego, co przechowuje nasze przyciski. Ok, także aby stworzyć tutaj przycisk, musimy wpisać new discord kropka message button. Mamy go tutaj. I tutaj to jest podobne do embeda, jeśli ktoś wie, jak się embeda robi, czyli tutaj mamy nowego Discord Message Embed i tutaj robimy po kropce wszystkie funkcje, dodajemy, że to jest takie, to jest takie. Tutaj będzie to podobne, E, czyli tutaj wpisujemy kropka, no i mamy tutaj wszystkie nasze rzeczy, które możemy sobie ustawić. I co na początku, co tutaj w ogóle można ustawić? Po pierwsze, musimy ustawić najważniejszą rzecz, czyli custom I D. Po co to jest? Po to, abyśmy, jakby to jest takie I D naszego przycisku. Potem zrobimy takie coś, że jeśli będziemy klikać przycisk, to wtedy będzie to wykrywać, czy I D naszego przycisku to jest takie. Jeżeli tak, no to wykonaj jakąś funkcję. Ok, kropka custom I D, tylko nie custom I D, tylko set custom I D. I w, tutaj w nawiasie podajemy I D naszego buttonu. No to nazwijmy to test button jeden, na przykład tak. Dalej musimy ustawić sobie, e, możemy ustawić tutaj sobie, co będzie pisać w tym przycisku. Dajmy set label i w środku dajemy, co będzie pisać. No to dajmy tutaj te, to jest testowy przycisk. Może trochę długa nazwa jak na przycisk, powinny być krótsze, ale wiadomo, to jest do testów. Dalej możemy sobie ustawić e, jeszcze, e, czy to jest, e, możemy dać jakiś U R L, aby po, po, po kliknięciu jego otworzyła nam się, otworzyła nam się jakaś strona. E, do tego przejdziemy później, ale jeszcze mamy tutaj set style i e, emo-, set emoji i set disabled. Najpierw przejdźmy do set style. I o co tutaj chodzi? Tutaj podajemy styl naszego przycisku. Wszystkie Wam zaraz pokażę. Mamy tutaj pięć stylów. E, Danger, Link, Primary, Secondary i Success. I one się różnią po prostu kolorem, czyli jaki będzie kolor naszego przycisku. Na początku dajmy sobie Primary, czyli ten taki podstawowy.
No i może na razie dajmy, że to będzie na tyle, bo co tu jeszcze można? A, disabled. Dobra, to na razie, na razie zostawmy to. Stworzyliśmy sobie tutaj jeden przycisk. Teraz, aby wsadzić go do naszej wiadomości, musimy ją wysłać w trochę w innym, sposo- w innym sposobie, coś jak w embedach. Tak jak tutaj podawaliśmy to w klamerkach, że chcemy embedy, ten embed, to tutaj y, musimy to podać w podobny sposób, tylko że jeśli chcemy tutaj tekst, właśnie pokażę Wam dwie opcje. Chcecie, jeśli chcecie mieć tekst, no to w tych klamerkach wpisujecie content, dwukropek i tutaj wpisujecie y, to jest testowa wiadomość. W sensie, no wiadomo, co tam chcecie mieć, żeby pisało. I dajecie przecinek i y, dajecie tutaj components, dwukropek, no i w środku podajecie buttons. Ok. No i y, to już by było tutaj na tyle. A jeśli macie y, embeda, no to zamiast takiego czegoś tutaj wpisujecie oczywiście embed, embeds, no i tutaj podajecie, no, wi- wiadomo, e, embeda jakiegoś. No ale my mamy tutaj bez embeda, mamy takie coś, także wysyłamy to. Teraz włączymy naszego bota. E, oczywiście nie tak, o tak. I bot jest online, także teraz przejdźmy do naszego e, Discorda, wpiszmy buttons. No jak widzicie, mamy już nasz przycisk. Także to jest testowa wiadomość, a to jest testowy przycisk. Także możemy sobie na razie w niego kliknąć, ale jak widzicie, on trochę pomyśli, pomyśli. No i ta czynność się nie powiodła, ponieważ nie wywołał żadnej funkcji, dlatego się nie powiodła. W następnym odcinku pokażę Wam, jak właśnie dodać jakieś funkcje. Dzisiaj się tym zajmować nie będziemy. No dobrze, także dodajmy kolejny przycisk z innymi właściwościami, w sensie z innym stylem, e, no i innymi ogólnie tutaj rzeczami. Jak dodać tutaj drugi przycisk, musimy zrobić tutaj przecinek i yy, zrobić to samo, co było tutaj. Oczywiście pamiętajcie, że muszą być te przecinki, jeśli tutaj nie będzie przecinka po tym, to jakby no ten tego już nie zaliczy, jakby tutaj będzie już błąd. Także musimy tutaj dać przecinek. Ok, dalej mamy tutaj set customID, yy, tutaj damy yy, test button dwa, set label yy, test dwa, nazwijmy to. I tutaj mamy set style i, i dajmy tutaj styl teraz e, secondary, e, czyli to będzie drugi kolor. E, włączmy naszego bota i to będzie już taki kolor szary. Także o, tak właśnie wygląda ten e, kolor secondary. Następnie e, dodajmy sobie wszystkie style, aby można było je wszystkie e, zobaczyć. E, także mamy tu jeszcze e, success, on będzie zielony.
Jak widzicie, jest zielony. I dajmy jeszcze danger i dodajmy jeszcze e, ostatni już chyba, czyli link. A, jeszcze zapomniałem, że tutaj, gdzie mamy set style link, to, to musimy jeszcze podać e, właśnie ten U R L, czyli dodajmy sobie set U R L, no i dajmy tutaj jakiś U R L. I jeszcze musimy sobie tutaj e, usunąć set customID, e, ponieważ jeśli dodajemy U R L, no to customID niestety nie możemy dać. No dobrze, także odpalmy już naszego bota. I teraz wpiszmy wykrzyknik buttons i zobaczymy wszystkie już nasze przyciski. Oczywiście one na razie nic nie robią, poza tym ostatnim. Jak widzicie, ten ma tutaj nawet ikonkę, że prowadzi do jakiejś strony. Kliknijmy go i przechodzimy na discord kropka com. Teraz zajmiemy się kolejną właściwością naszych przycisków, czyli wyłączanie ich. Czasami chcemy, aby na przykład wyłączyć jakiś przycisk. E, Jakie tutaj zastosowanie można dać do tego? Na przykład podczas robienia e, embedów z różnymi stronami, czyli w przyciskach damy, że lewo, prawo, żeby przesuwał, żeby była następna i wcześniejsza strona. I na przykład wtedy zrobimy, że jeśli będzie y, maksymalna strona i już nie będzie można dalej pójść, no to ten przycisk będzie dezaktywowany. Także jak wyłączyć jakiś przycisk? Wyłączmy sobie ten nasz, to jest testowy przycisk. E, przejdźmy tutaj do e, tego naszego pierwszego przycisku i dajmy tutaj e, kropka e, set disabled e, i tutaj dajemy true, czyli że ustawiamy, żeby był wyłączony i dajemy true, czyli że będzie wyłączony. Jeśli tutaj damy false, no to wtedy on będzie włączony, chociaż to jest jakby bez sensu tutaj. Także e, dajmy set disabled true. Teraz przejdźmy do naszego, e, do naszego Discorda, dajmy tutaj buttons i jak widzicie, nasz przycisk jest wyłączony. Jak najeżdżam na niego, to jest taka właśnie, taki kursor właśnie, że jest zablokowane, to inne oczywiście działają. No. Także e, to już by było e, na tyle z wyłączenia. Teraz zajmiemy się już ostatnią rzeczą, czyli emotki. Emotki do naszych e, przycisków. Jest to dosyć fajna funkcja. I teraz tak, aby dać zwykłą jakąś emotkę, no to musimy sobie ją znaleźć. Dajmy sobie tutaj e, na przykład ikonkę e, laptopa. Także e, kopiujemy ją. I teraz tak, aby ją wkleić, musimy dać tutaj e, tego slasha nad enterem i wklejamy ją. Wtedy zobaczycie, że będzie to takie dwukropek komputer dwukropek, czyli e, nasza emotka, jakby tylko, że nie jako emotka, tylko tekst. I klikamy Enter i wtedy ona się pojawi jako nie emotka, tylko właśnie taki znak. E, bo jeśli byśmy normalnie tutaj dali computer, No to byłoby coś takiego. Teraz kopiujemy właśnie tą emotkę i teraz przechodzimy do naszego e, Visual Studio Code i tutaj, gdzie mamy nasz przycisk, może dajmy to do tego drugiego. E, dajmy tutaj e, kropka set emoji i w środku dajemy właśnie tą emotkę. Teraz e, włączamy naszego bota, wpiszemy wykrzyknik buttons. Jak widzicie, mamy tutaj naszą emotkę już w naszym drugim przycisku. I teraz tak, to właśnie tak działa dla zwykłych emotek, a jak to działa dla customowych emotek, które są właśnie z jakiegoś serwera. Ja dodałem sobie tutaj przed chwilą taką emotkę i właśnie ją dodamy sobie tutaj gdzieś do naszych przycisków. Także jak zrobić, aby ją tam wkleić? Oczywiście, jeśli ją skopiujemy i zrobimy coś z tamtą, no to ona właśnie pojawi się nam w taki sposób, a nie tak jak tutaj. No i właśnie to musimy skopiować, czyli praktycznie robimy to samo, tylko właśnie musimy wkleić tam właśnie coś takiego, czyli mamy tutaj nazwę, w trójkątnych nawiasach mamy nazwę naszej emotki i tu jeszcze mamy jej I D. Także kopiujemy to, przechodzimy i dajemy sobie do naszego, może nie tutaj, ale no załóżmy tutaj tylko, dobra, dajmy tutaj kropka set emoji i dajemy właśnie to w ten sposób. No i włączmy bota i wpiszmy buttons. No jak widzicie, nasza ikonka już, no może nie ikonka, bardziej emotka, już customowa tutaj jest. No i możemy oczywiście włączyć nasz, nasz przycisk, abyśmy ją lepiej widzieli. No jak widzicie, tak właśnie tworzy się przyciski w Discord kropka J S. Także no nie jest to bardzo trudne, jest to bardzo łatwe tak naprawdę e, i przyda nam się ogólnie to w następnych odcinkach. Także widzimy się już w następnym odcinku z tej serii, e, w którym zrobimy e, właśnie te reaction roll, tylko że na przyciskach. Także to by było na tyle. Subskrybujcie ten kanał, jeśli wam się spodobało, dajcie komentarz, lajka. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!